G 55C w dniu 20 sierpnia 2013 roku zwrócił się z pismem do starosty powiatu trzebnickiego o wszczęcie postępowania administracyjnego w sprawie zakłócenia stosunków wodnych na należącej do niego działce nr 4/6 poprzez zmianę ukształtowania terenu na sąsiedniej działce nr 4/18 w miejscowości Wielka Lipa, gmina Oborniki Śląskie, poprzez podniesienie przez właściciela wymienionej działki ukształtowania terenu, co w konsekwencji spowodowało zmianę kierunku odpływu wód opadowych i zalewanie działki skarżącego. W dniu 23 sierpnia 2013 roku w odpowiedzi na zgłoszenie starosta powiatu trzebnickiego powiadomił skarżącego, iż zgodnie z artykułem 29 ustawy Prawo wodne organem właściwym dla rozstrzygnięcia sprawy jest burmistrz i w związku z tym sprawę przekazał do rozpoznania właściwemu terytorialnie burmistrzowi Obornik Śląskich. Skarżący w treści skargi oświadczył, iż po przekazaniu sprawy do dnia złożenia skargi nie zostało wszczęte postępowanie administracyjne przez burmistrza Obornik Śląskich, mającej na celu załatwienie sprawy poprzez wydanie decyzji. Przy czym od momentu przekazania sprawy do dnia złożenia skargi upłynął okres ponad 2 miesięcy. Nadmienić należy, iż dokument został wysłany przez starostę trzebnickiego w dniu 26 sierpnia 2013 roku. Zgodnie z artykułem 18 ustawy o samorządzie gminnym oraz 229 Kodeksu Postępowania Administracyjnego Rada Gminy pozostaje organem właściwym dla rozpatrzenia przedmiotowej skargi. Zgodnie z artykułem 29 Prawo wodne niniejszej sprawy organem właściwym dla rozstrzygnięcia sprawy jest burmistrz Obornik Śląskich. W zakresie obowiązujących przepisów dotyczących terminu do załatwienia sprawy zgodnie z artykułem 35 przywołanej wyżej ustawy Kodeks Postępowania Administracyjnego właściwy organ administracji publicznej obowiązany jest załatwić sprawę bez zbędnej zwłoki, przy czym załatwienie sprawy wymagającej postępowania. Dniem wszczęcia postępowania zgodnie z artykułem 61 paragraf 3 ustawy Kodeks Postępowania Administracyjnego jest data doręczenia organowi żądania strony. W zaistniałym stanie faktycznym, mając na uwadze przytoczone powyżej przepisy, przyjmując, iż skarga wraz z pismem starosty powiatu trzebnickiego została skutecznie dostarczona burmistrzowi Obornik Śląskich niezwłocznie po wydanym zarządzeniu w dniu 23 sierpnia 2013 roku, to uznać należy, iż burmistrz Obornik Śląskich jako organ zobowiązany do wydania decyzji naruszył obowiązujące w tym zakresie przepisy poprzez przekroczenie terminu ustawowego załatwienia sprawy, co w konsekwencji powoduje, iż złożoną skargę należy uznać za zasadną.
W związku z powyższym Komisja Rewizyjna prosi o podjęcie uchwały przez Radę Gminy w przedmiocie zasadności złożonej skargi i przedstawienie burmistrzowi w celu jej wykonania poprzez niezwłoczne wydanie decyzji w przedmiotowej sprawie. Jednocześnie o sposobie załatwienia skargi winien zostać zawiadomiony skarżący. I głosowanie za jednogłośnie 5 osób za.
Jasne. Proszę Państwa, poddaję pod głosowanie uchwałę w sprawie rozpatrzenia skargi pana Czesława Robaka na działania burmistrza Obornik Śląskich. Paragraf pierwszy. Skargę pana Czesława Robaka na działanie burmistrza Obornik Śląskich uznaje się za zasadną. Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Miejskiej Obornikach Śląskich do powiadomienia skarżącego o sposobie załatwienia skargi. I paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry.
Jednogłośnie.
Dziękuję. Kolejny punkt sesji to punkt siódmy w sprawie rozpatrzenia skargi na działania burmistrza Obornik Śląskich. Skarga pana Ryszarda Chudzika.
Szanowni Państwo, chciałabym tutaj złożyć wniosek o wycofanie tego punktu 7, ponieważ przed chwileczką otrzymaliśmy informację, że tutaj akurat do pana skarżącego został wysłany pismo z prośbą o przybycie na posiedzenie komisji rewizyjnej, także dostał dopiero je dzisiaj prawdopodobnie, z wielkim opóźnieniem i na posiedzeniu komisji nie mógł być i chcielibyśmy jeszcze raz po prostu przyjrzeć się tej sprawie i jeszcze raz z panem porozmawiać już. I bardzo byśmy prosili na następnej sesji, aby jeśli można to.
Jasne. Formalny wniosek o zdjęcie z porządku obrad.
Tak, to jest o zdjęcie z porządku obrad punktu 7.
Jasne.
A to burmistrz chyba musi, tak?
Tak?
Panie burmistrzu?
Nie.
Nie, nie.
Nie.
Pan mecenas stwierdził, że to jest tak. Dobrze. Proszę Państwa, poddaję pod głosowanie wniosek Pani Przewodniczącej Komisji Rewizyjnej o zdjęcie z porządku obrad punktu siódmego, czyli uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działania burmistrza Obornik Śląskich. Skarga pana Ryszarda Chudzika. Kto jest za zdjęciem z porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki do góry. Jednogłośnie, tak? Dziękuję. Punkt kolejny to punkt ósmy w sprawie rozpatrzenia skargi na działania burmistrza Obornik Śląskich. Skarga pana Leszka Olbińskiego. Proszę panią przewodniczącą.
Stanowisko Komisji Rewizyjnej z dnia 19 grudnia 2013 roku w sprawie skargi na działalność burmistrza Obornik Śląskich złożonej Radzie Gminy Obornik Śląskich przez mieszkańca gminy Obornik Śląskich pana Leszka Ołbińskiego z dnia 26 sierpnia 2013 roku.
Na posiedzeniu w dniu 19 grudnia 2013 roku Komisja Rewizyjna w składzie Jadwiga Głodowska, Rozalia Ptasińska, Maciej Tobiczyk, Łukasz Budas, Jerzy Szymków zapoznała się z jego skargą. Skarżący Leszek Gałbiński, zamieszkały w Pęgowie przy ulicy Wypoczynkowej 10 w dniu 26 sierpnia 2013 roku zwrócił się z pismem do burmistrza Obornik Śląskich o wszczęcie postępowania administracyjnego w sprawie składowania odpadów na działkach nr 723/1 i 723/2 w miejscowości Pęgów, gmina Oborniki Śląskie, których właścicielem pozostaje pan Mariusz Fiałkowski i wypełnianiu nimi usytuowanych na wskazanych działkach zbiorników wody, stanowiących istotny element systemu odprowadzania wód z otaczającego terenu zlewnia, a także zanieczyszczeniu i urządzeń instalacji hydrotechnicznych skutkujących uniemożliwieniem odpływu wód, co w konsekwencji powoduje zalewanie nieruchomości skarżącego. Skarżący wskazał na nielegalną w jego ocenie działalność właściciela wymienionych wyżej działek, polegającą na składowaniu odpadów na tychże nieruchomościach, bez wymaganych w tym zakresie zezwoleń. Wskutek wniesionego żądania burmistrz Obornik Śląskich w dniu 10 października 2013 roku poinformował skarżącego, iż nie jest organem właściwym do rozstrzygnięcia sprawy, bowiem teren, na którym usytuowane są działki pana Mariusza Fiałkowskiego, objęty jest decyzją starosty trzebińskiego w sprawie określenia kierunku, sposobu i warunków rekultywacji gruntów położonych w granicach działki 723/2 arkusz mapy 1, obręb Pęgów, to ten organ pozostaje właściwym do rozstrzygnięcia sprawy. Następnie w dniu 22 listopada 2013 roku burmistrz Obornik Śląskich po stwierdzeniu, iż na wskazanych przez skarżącego działkach właściciel tych nieruchomości prowadzi dzikie wysypisko odpadów, zawiadomił o powyższym komisariat policji w Obornikach Śląskich i wniósł o wszczęcie w tej sprawie postępowania. Zgodnie z artykułem 18 ustawy o samorządzie gminnym oraz 229 Kodeksu Postępowania Administracyjnego Rada Gminy pozostaje organem właściwym do rozpatrzenia przedmiotowej skargi. Zadania gminy, podobnie jak obowiązki właścicieli nieruchomości w przedmiocie utrzymywania czystości i porządku uregulowane są przepisami ustawy z dnia 13 września 1996 roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach.
A w szczególności w artykule 3 ustawy, wskazana ustawa nie legitymuje jednak organów administracji do podejmowania działań zmierzających do usunięcia nieprawidłowości zachodzących w toku użytkowania działek przez ich właścicieli czy użytkowników. Nie przewiduje również możliwości prowadzenia postępowań administracyjnych, których celem byłoby zmuszenie właścicieli działek do przestrzegania przepisów tej ustawy w porządku jawnego jej naruszenia. Przepis artykułu 18 ustawy o samorządzie gminnym zezwala Radzie Gminy jedynie na stanowienie o kierunkach działania wójta, a więc do wydawania aktów w sferze wewnętrznej działania organów gminy, zawierających wyłącznie wytyczne, zalecenia lub wskazówki dla organu wykonawczego. W związku z tym nie mieści się w nim kompetencja do określania treści aktu wykonawczego w konkretnej sprawie, czy też formy działania tegoż organu, do nakazania stosowania konkretnych rozwiązań prawnych o określonej treści, ogółem do wydania wiążącego polecenia co do załatwienia sprawy jednostkowej. W zaistniałym stanie faktycznym, mając na uwadze przytoczone powyżej przepisy, uznać należy, iż burmistrz Obornik Śląskich nie jest organem właściwym do prowadzenia postępowania administracyjnego kończącego się wydaniem decyzji w sprawie. Wskazać jednak należy, że w niniejszej sprawie czynności burmistrza winny przejawiać się w niezwłocznym przekazaniu sprawy, która do niego wpłynęła właściwym organom i powiadomienia o tym fakcie skarżącego. Tymczasem od dnia zgłoszenia żądania skarżącego do czasu przekazania sprawy upłynął prawie okres 4 miesięcy, co wskazuje na co najmniej opieszałość burmistrza w wykonywaniu swojej funkcji i w tym zakresie skargę należy uznać za zasadną. Biorąc jednak pod uwagę, iż aktualnie wskutek zawiadomienia przez burmistrza właściwych organów prowadzone jest postępowanie przeciwko panu Mariuszowi Fiałkowskiemu, brak jest merytorycznych podstaw do podjęcia stosownej uchwały w niniejszej sprawie. I głosowanie 5 osób za.
Proszę podać do uchwały.
W części Uchwała?
Treść uchwały.
Uchwała Rady Miejskiej w Obornikach Śląskich z dnia 30 grudnia 2013 roku w sprawie rozpatrzenia skargi pana Leszka Olbińskiego na działania burmistrza Obornik Śląskich. Rada Miejska w Obornikach Śląskich uchwala co następuje. Aha, przepraszam. Skargę pana Leszka Olbińskiego na działanie burmistrza Obornik Śląskich uznaje za zasadną.
Paragraf pierwszy.
Można dyskutować nad uchwałą?
Jasno, rozumiem. Proszę.
Czy można, panie przewodniczący, dyskutować nad uchwałą?
Proszę.
Ponieważ ja tak słucham i nie bardzo zrozumiałem treść tej uchwały. Domyślam się, że to pisał prawnik.
W części opieszałości jest.
I teraz jakby dwie rzeczy. Co do jednego się mogę zgodzić, że jeśli wniosek wpłynął pana skarżącego 26 sierpnia, my się dzisiaj tym zajmujemy, to upłynęło dużo czasu. Na poprzedniej chyba sesji tu były przedstawiane dość różnych wystąpień i nękania, w cudzysłowie, pisemnego tego pana, który tam wywozi te rzeczy na tą swoją działkę. I teraz i takie miałem rozumowanie, taką miałem wiedzę ugruntowaną, że wszystko by było dobrze, gdyby burmistrz wydał w tej kwestii decyzję. I dzisiaj komisja, rozumiem, posiłkując się opinią prawnika, i prawnik jak gdyby twierdzi, że w zasadzie burmistrz nie jest uprawniony i nie ma żadnej mocy władczej czy władztwa nad tym, żeby człowieka zmusić, winien zawiadomić właściwe organy.
Tak. Posiłkowała się tutaj opinią prawną, który stwierdził, że
I tak szukałem jakie. I się z tego nie wywiedziałem i no i tak prawdę mówiąc nie wiem, jak mam się zachować.
organy właściwe, a mianowicie już tutaj było zgłoszenie do policji i wynik.
Pan Proszę. No, przepraszam, ja nie...
Ja może gwoli wyjaśnienia. Ja dzisiaj po raz kolejny wykonałam telefon do wojewódzkiego inspektora ochrony środowiska, do którego w imieniu Rady Miejskiej złożyłam nasze pismo z prośbą o wskazanie, kto powinien zająć się tą sprawą i wydać decyzję. Odpowiedź dostaniemy, widocznie jeszcze nie została wysłana. Będzie ona dostarczona i do pana burmistrza, i do starosty, dlatego że wojewódzki inspektor ochrony środowiska po zbadaniu całej sprawy zajął się dwoma wątkami. Wątkiem decyzji rekultywacyjnej, która toczy się w Trzebnicy w starostwie powiatowym, i wątkiem nielegalnego składowania w miejscu do tego nieprzeznaczonym na działce prywatnej odpadów, co jest kompetencją od początku do końca zdaniem wojewódzkiego inspektora ochrony środowiska, czyli właściwego organu, w kompetencjach burmistrza, i burmistrz w tej kwestii powinien decyzję wydać, co zresztą uczynił. W związku z tym możliwe, że ten wywód jakby nie do końca zbadał wszystkie aspekty sprawy. Wojewódzki inspektor również, ja nie wiedziałam, że jesteście już w fazie finalnej, bo zaproponował nawet, żeby komisja rewizyjna do niego zwróciła się. On chętnie by pełnego wyjaśnienia w tej sprawie udzielił. Ale lada moment pewnie dostaniemy stosowne pisma. Taką informację telefonicznie dzisiaj uzyskałam.
Proszę. A jeszcze, panie burmistrzu, mam takie Pytanie do pana. Na ostatniej sesji zadałem panu pytanie o zakończeniu postępowania. Odpowiedział mi pan, że zostały wysłane takie pisma do tego pana. Się okazuje, że dzisiaj do Urzędu Miasta i Gminy sam się pofatygowałem o odpowiedź do pani Joli, gdzie nie otrzymałem takiej odpowiedzi, bo nie była dla mnie gotowa, więc się udałem do pana sekretarza, bo jest odpowiedzialny za to. Oczywiście udostępnił mi dokumentację, znaczy powiedział, przyniósł, że faktycznie taka dokumentacja, panie burmistrzu, dopiero, panie Leszku, chyba dzisiaj czy wczoraj, w piątek wyszła. No to, panie burmistrzu, to jeżeli mówimy mówmy o czystych faktach, to nie, że wcześniej wyszła, czyli przed sesją, tam wyraźnie jest na nagraniach poprzedniej sesji, gdzie się pytam i pan, panie burmistrzu, odpowiada, że wcześniej to wyszło, że na pewno wyszło, więc poprosiłem o zwrotki i poprosiłem o pismo, a się okazuje, że po naszej interwencji dopiero to wszystko wychodzi.
Piątek.
Dobrze, proszę panie burmistrzu.
Wysoka Rado, na ostatniej sesji pan Józek jako kierownik wydziału szczegółowo przedstawił, co w tym zakresie było od samego początku do końca. W piątek wyszła już decyzja, panie Łukaszu, a nie pismo. Także to prosiłbym, żeby pan mówił o konkretach w tym momencie.
To proszę, panie burmistrzu, odpowiedzieć mi na to pytanie konkretne.
Także konkretnie było powiedziane, krok po kroku, zgłoszenie do prokuratury, postępowanie karne.
Nie.
Prawdopodobnie zakończy się tym, że zostaną zarzuty karne postawione panu Fiałkowskiemu w tym zakresie.
To proszę odsłuchać jeszcze, co zadałem pytanie i odpowiedzieć mi na piśmie i ustosunkować się, dobrze?
Także tak.
Bardzo bym prosił. Dobrze. Bo może inaczej interpretuję.
Panie mecenasie, czy ja mogę prosić pana o opinię? Ponieważ nie wiem, co mam postawić pod głosowanie, jaki
W jakim zakresie?
Nie, no zasadna, no tyle.
wniosek.
Wniosek, projekt uchwały został przedstawiony, natomiast uzasadnienie no to jest do oceny każdego z Państwa. Ja szczerze powiedziawszy nie bardzo rozumiem to uzasadnienie, ale
Tym bardziej ja, dlatego pytam się pana.
no ja go nie rozumiem. Ja tylko tyle mogę powiedzieć, bo ja tylko mogę go wysłuchać, nawet nie jestem w stanie się tak na bieżąco odnieść do tego.
Komisja rewizyjna wnioskuje, że zasadna jest, tak?
Pierwszy raz żeśmy, szanowni Państwo, spróbowali sobie.
Proszę, panie burmistrzu.
Tak jak mówiłem na poprzedniej sesji, że to jest sprawa priorytetowa dla nas, że żeśmy szukali takich podstaw prawnych, żeby można wydać decyzję. I takie podstawy prawne razem z mecenasem żeśmy szukali, żeby wydać tą decyzję i ta decyzja została wydana. Czy w momencie, kiedy pan Fiałkowski dostanie tą decyzję i odwoła się od niej, to zobaczymy wtedy.
Chodzi o opieszałość. No, chodzi o opieszałość, jest zasadna, tak?
Nie zgadzam się w zupełności, bo od samego początku były poczynania kroki od samego zgłoszenia przez pana Łubińskiego. Były wizje lokalne z moim udziałem na terenie i cały czas procedura była nadzorowana w tym zakresie, żeby doprowadzić, żeby te odpady komunalne tam nie były składowane.
W dalszym ciągu, proszę.
Tylko cała ta procedura oczywiście trwa. Papierkami, brzydko kolokwialnie powiem, wymieniamy się, tak? A śmieci do dzisiaj są wywożone, proszę Państwa. I w decyzji, jak dzisiaj usłyszałam, że pan Fiołkowski ma do 7 stycznia wywieźć to, no to nie wiem, którego roku może, bo przez pół roku zwoził, a do 7 stycznia ma wywieźć, to jest...
To dowiezie przysypie.
Zajedzie całą wioskę.
Nie, nie, on do 7 stycznia bardzo skrzętnie to przykryje ziemią, to tak, bo wywóz trwa do dziś do godziny 16 samochody dalej wożą, proszę Państwa, i nie wiem, co będzie dalej, bo póki co, proszę Państwa, jako mieszkaniec Pęgowa nie jestem usatysfakcjonowana, bo cały czas papierologia i tak dalej, i tak dalej, a tysiące ton śmieci rosną.
Jedziemy w państwie prawa i bezprawia, tak? Proszę, panie mecenasie.
Proszę Państwa, musimy się posługiwać przepisami prawa i w ramach prawa działać. Decyzji został nadany rygor natychmiastowej wykonalności. No nie można było zakreślić terminu typu jeden dzień, bo wiadomo, że on jest fizycznie niewykonalny. Zakreślony został bardzo krótki termin, bo do 14 stycznia. Jeżeli do 14 stycznia nie zostanie ta decyzja wykonana, wówczas zgodnie z przepisami prawa gmina będzie mogła przystąpić do egzekucji. Oczywiście też ta procedura będzie miała określony tok do przymusowego wykonania tej decyzji. Natomiast nie da się, ja rozumiem, że możecie Państwo to nazywać papierologią, bo was drażni to, że te śmieci tam dalej są, ale organy samorządowe muszą działać na podstawie przepisów prawa i tylko w ich ramach. My nie możemy działać jak szeryf na Dzikim Zachodzie, najpierw zastrzelić, a potem zrobić proces. No musimy najpierw całą procedurę wyczerpać. I w tej chwili naprawdę w bardzo krótkim czasie, na tyle, na ile było to możliwe, łącznie z nadaniem rygoru natychmiastowej wykonalności, co jest niezwyczajną sytuacją, ale tutaj uwzględniając fakt, że rzeczywiście nie wiemy, jakiego rodzaju śmieci tam są, nie wiemy, na ile one mogą wpływać na środowisko, być może bardzo negatywnie, dlatego uznaliśmy, że zasadnym jest nadanie rygoru natychmiastowej wykonalności, gdzie zazwyczaj takiego rygoru decyzji się nie nadaje. Także tu będziemy starali się, oczywiście urząd będzie podejmował wszystkie możliwe kroki, żeby to jak najszybciej doprowadzić do tego, żeby te śmieci stamtąd zostały wywiezione, ale zgodnie z przepisami prawa.
A mam jeszcze jedno pytanie, panie burmistrzu, a czy Wydział Ochrony Środowiska u marszałka został również poinformowany o tym fakcie, dlatego że z tego co wiem, według kompetencji do naliczania opłat za składowanie odpadów w miejscu do tego nieprzeznaczonych, to są te opłaty za korzystanie ze środowiska, Wysokiej opłaty, które wpadłyby również do naszego budżetu po części. Czy ta informacja została o tym procederze do Wydziału Ochrony Środowiska przekazana, czy nie? Dlatego, że to jest jeszcze jedno ogniwo po drodze przed Wojewódzkim Inspektorem Ochrony Środowiska. Najpierw u marszałka decyzja i tam nakaz, a dopiero później może wkroczyć Wojewódzki Inspektor Ochrony Środowiska. Czyli żeby te wszystkie, niestety ustawa wprowadziła tyle różnych instytucji, instancji, jednostek, które mają swój jakiś tam wycinek, że przy trudnych sprawach ta sprawa gdzieś tam się między tymi rozmywa. Trzeba zrobić wszystko, żeby skutecznie ten proceder.